Kochani, witam Was w tym vlogu z treningu, filmu z treningu. Dzisiaj jedziemy na MQ i będziemy mieć trening skokowy na hali, więc lecimy na halę. Okej, jesteśmy już na hali, bo jest śnieg ogólnie, więc to jest po prostu fajniejsze podłoże. Wcale nie mówię, że jest cieplej, bo jest bardzo zimno, ale jakoś wytrzymamy. Z Emciem jesteśmy w nowym kantarku, który mu zrobiłam niedawno. Na shortsach macie już jakby go dawniej pokazanego. Futerko oczywiście. Charmsy. Taka laska cukrowa i dzwoneczek. No i ogólnie jest taki świąteczny, czerwony. Jutro też będziemy go mieć na Wigilii. Takiej, bo jutro jest 24 grudnia. Pewnie Wam to wstawię po świętach, bo nie dam rady zmontować w jeden niecały dzień. Ja się rozgrzewam, a Was zapraszam do oglądania.
What do you want for Christmas?
Hoes.
Ogólnie to tak średnio mi się dzisiaj na nim skakało, ponieważ jakoś, no, ma zakwasy po wczoraj. No ale trudno się mówi. Przeszkody tu sobie czekają. A ja chyba zrobię jednak dzisiaj taki bardziej rekreacyjny. Albo jakieś, o, może na niższych przeszkodach potrenujemy, bo ciężko ono się unosi do ziemi i tak dalej. Więc chwilę się jeszcze rozgalopujemy i let's go.
Oh yes.
Okej, kochani, to jest już koniec treningu. Ja już jestem w domku. Chciałabym Wam życzyć wesołych świąt. Oczywiście Wy to już widzicie po świętach. W komentarzach możecie się chwalić, co dostaliście na prezent. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i cześć!